Na ekranie macie osobę, która wygrała dodanie do znajomych z poprzedniego odcinka, a jeżeli wy chcielibyście mieć mnie w znajomych, to jedyne co musicie zrobić to zostawić łapkę do góry pod tym filmikiem, zasubskrybować mój kanał oraz w komentarzu napisać swój nick na BlockStarPlanet. I jeszcze chciałabym was zaprosić na moją grupkę na Facebooku oraz na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie. A teraz nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Hejka kochani, ja jestem Talix i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet, a dzisiaj klony Mikalo mnie zaatakowały. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak to wszystko tutaj wygląda, to zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to naciśnijcie ten czerwony przycisk na dole, a ja zapraszam do oglądania. No i dobra, zobaczcie, tutaj na początek te klony ogólnie tak mnie tutaj otoczyły po prostu i zaczęły pisać, że omg, Talix, pożyczka i tak dalej. I zobaczycie po prostu w dalszej części odcinka, co tutaj się dzieje po prostu. Zobaczcie, po prostu one mnie tak tutaj otoczyły i za momencik zmienimy sobie czat, bo powstała po prostu masa czatów pod tytułem Mikalo, Mikalo klony i tak dalej. Była tych po prostu czatów masa i ja sobie z ciekawości weszłam i jak te klony mnie zaatakowały. Jak teraz tutaj widzicie, zobaczcie, podeszła do mnie dwójka jakichś klonów i zobaczcie potem, ile ich tutaj zaczęło podchodzić. One zaczęły coś pisać, że hej i tak dalej. Powiedziały właśnie, że mnie znają i tak dalej. I zobaczcie, tutaj ktoś napisał, że o i tak dalej, że Talix i tak dalej, won od pożyczki, o nie! Jak sami widzicie, te klony są po prostu tak śmieszne. Fajnie, naprawdę. I dobra, zobaczcie, co tutaj się dalej dzieje. Ja im może zacznę odpisywać, żeby było ciekawiej. I zacz, dobra, napiszemy im coś <laughs> takiego i zobaczymy ich reakcję. Ej, serio, nie spodziewałam się tego, że te klony tak mnie zaatakują. Dobra, co one tutaj piszą? Mikalo ogólnie, ciągle czekają na Mikalo i tak dalej, ale on chyba tutaj nie, nie ten, no nie wejdzie po prostu, bo jest pełny serwer. Dobra, odpisuję, oh my god. Okej, dobra, czekamy. Zobaczcie po prostu, ile ich tu jest, ich jest tu masa. Będziemy czekać na Mikalo. Pozdro it. <laughs> Ej, serio, nie spodziewałam się takiej reakcji tutaj, że wejdę. Weszłam tutaj po prostu z ciekawości sprawdzić, o co chodzi, a te klony mnie zaatakowały. Dobra, odpisujemy tutaj właśnie X D D D D D. Dobra, co one tutaj piszą? Hej, pożyczka. Niektórzy ogólnie mylą mnie jeszcze, bo ja jestem Talix, a nie pożyczka. Hejka, pożyczka, o my g, dobra, odpisujemy im, moi drodzy. Dobra, czekajcie, może napiszemy im Omygy, klony mnie zaatakowały. Dobra, piszemy, piszemy to i sprawdzimy ich reakcję. Omygy, po prostu jest ich tak masa, spójrzcie, tutaj cała taka grupka tych klonów się zebrała i mnie zaatakowały, robią mi zdjęcia i w ogóle tak. Za momencik może sobie odejdziemy od nich i zobaczymy, czy one mnie zostawią w końcu w spokoju. Dobra, co tutaj piszą? Hejka. Omygy, głównie to właśnie robią mi zdjęcia, piszą omygy i tak dalej. I piszą też właśnie, gdzie Mikalo i tak dalej. Ja sama nie wiem w sumie, gdzie jest Mikalo, bo nie mam go w znajomych, więc no nie mam pojęcia. Dobra, tutaj ktoś mi póki co robi zdjęcie, klony nic nie piszą, ale po prostu w, dal- w dalszej części odcinka zobaczycie, jak to się potoczyło. I okej, czekamy, aż któryś z nich coś napisze, bo póki co to one robią mi tylko zdjęcia, więc nic tu się na razie nie dzieje. O dobra, jakaś osoba zaczyna coś pisać. Odchodzimy, uwaga i patrzcie, na bank one tutaj przyjdą. Odwracamy się i uwaga, uwaga, na bank tu... Co je... Zobaczcie, jak one za mną biegną. O nie, te klony mnie zaatakowały. Nie spodziewałam się tego, ja po prostu weszłam tutaj z ciekawości, a spójrzcie, jaka tu jest banda. Dobra, odpisujemy, właśnie odpisałam siema jakieś, jakiemuś klonowi. Nie spodziewałam się, że w ogóle tych klonów będzie tutaj taka masa. Spodziewałam się mniejszej ilości, ale nie, że aż tyle. Dobra, ktoś tutaj coś pisze, odpisujemy nim ulala. I dobra, są póki co aktywni, odpisują mi ciągle, więc będzie ciekawie, ciekawie się zapowiada. Na, naprawdę, po prostu ta sytuacja jest świetna. Klony atakują BlockStarPlanet, napiszemy. Dobra, piszemy to i uwaga, wysyłamy. Sprawdzamy ich reakcję. Zobaczcie, jak one mnie otoczyły. Nie mam w ogóle, tak jakby, jak odsuniemy się, to one pójdą za mną. Atakować pożyczkę, co? O nie. Mikalo, widzicie? Oni ogólnie, ogólnie piszą Mikalo, gdzie on jest i tak dalej. Ej, śmieszna sytuacja, naprawdę. Nie spodziewałam się, że dzisiaj będzie taka sytuacja. Okej, tutaj ogólnie im napisałam, że nagrywam i zaczęli mi pisać pozdro, y, pozdrawiam i tak dalej, więc no ja też was, klony, pozdrawiam. Dzięki za atak na mnie. Dobra, co one tutaj jeszcze piszą? Że pozdrów mnie, no pozdrawiam ogólnie wszystkie kloniki tutaj. Dobra, piszemy może klony atakują BlockStarPlanet, napiszemy im. Ej, śmieszna sytuacja, naprawdę nie spodziewałam się, że tak to będzie wyglądało. Okej, sprawdzamy ich reakcję. Pożyczka się nazywasz teraz Talix. No dokładnie tak, napisał ktoś właśnie, że zmieniłam nazwę, więc no dobra, co tutaj piszą? Jaki kanał? Ej, nie, nie mogę. Naprawdę. Okej, może patrzcie, odsunęłam się dosłownie na chwilę i one od razu za mną polazły. Kurde, atakują mnie te klony coraz bardziej. Piszemy run. I dobra, moi drodzy, czas ucieczki. Uciekamy szybko, szybko. I uwaga, zobaczcie, one za mną biegną. O nie, ej, te klony nie dadzą mi spokoju, naprawdę. Powiem wam tak szczerze, że śmieszna sytuacja, nie spotkałam się z czymś takim jeszcze. I dobra, odpisałam im, że oh my god.
Okej, odpisujemy im taką emotkę teraz, z taką buźką i dobra, patrzymy, co oni dalej tutaj piszą. Dobra, jakiś klon tu pisze coś, że nie, ale co nie? Ej, naprawdę nie ogarniam tych klonów, one są przerażające, tak mnie atakują, że to jest horror jakiś. Dobra, patrzymy dalej, może Mikusia, no właśnie, no właśnie, Mikalo szukajcie, a nie mnie te klony atakują, to jest jakieś, nie wiem. Dobra, patrzymy, co one tutaj w ogóle jeszcze piszą. Kids Talix, o, dziękuję bardzo, naprawdę jest mi bardzo miło. Ja też was naprawdę mocno z całego serduszka kocham. I dobra, myślę, że chyba uciekniemy sobie, zobaczcie. I pójdziemy, zobaczcie, one za mną chodzą normalnie. Kurde, nie wiem, co za bardzo robić. Za momencik na pewno stąd pójdę, bo ja, te klony mnie po prostu tak atakują. Czekamy jeszcze chyba, że coś odpiszą. Dobra, patrzcie, one coś dalej piszą, więc ciekawie, ciekawie się zapowiada. Dobra, mniam, mniam, co? Ej, naprawdę jestem przerażona tymi klonami. Dobra, patrzcie, tutaj jakiś klon coś pisze po prawej stronie, że oh my god, co? Atakujemy pożyczkę, gr, o nie! Oh my god, ej, serio. Zobaczcie, jak mnie otoczyły teraz. Piszemy znowu, chyba oh my god. Zobaczcie, one mnie otoczyły. Ej, serio, te klony są, nie wiem, nienormalne jakieś. Nie, nie, to już jest przesada. Chyba za momencik kończymy ten odcinek. Byłam już na tylu czatach z tymi klonami i na każdym mnie po prostu atakowano. Nie czaję, serio, o co chodzi tym klonom. Więc moi drodzy, to byłoby to już na tyle w tym naprawdę śmiesznym, dziwnym odcinku. Jeżeli on wam się spodobał, zostawcie tu sześćset łapek do góry. Widzimy się w następnym odcineczku. No i cześć!